Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy dla Dzieci i Młodzieży imienia Matki Czackiej w Laskach przedstawia Jabłonkowe Podcasty. Audycja o technologiach dla osób z dysfunkcją wzroku. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Przed mikrofonem Dominik Borkuszewski. Zapewne słyszeliście o takich zegarkach jak Apple Watch. Dzisiaj będzie o Apple Watchu odcinek, który poświęcę mu w całości. Dzisiaj omówimy sobie specjalną aplikację do Apple Watch, która umożliwia nam wiele różnych rzeczy, ale to za chwilę. Pewnie słyszeliście o takich zegarkach jak Apple Watch. Każdy z Was słyszał. Ja też. Nawet posiadam takiego. Ale niestety jest jedna bolączka. Zegarek umożliwia nam mierzenie kalorii, mierzenie kroków, wszystko co związane ze zdrowiem, ale niestety nie możemy robić na nim rzeczy multimedialnych takich jak YouTube lub TikTok. Nie obejrzymy na nim TikToka, ale co prawda obejrzymy na nim YouTube'a. Więc przedstawiam wam aplikację na Apple Watcha, która nazywa się Watch Tube, która umożliwia nam oglądanie owego YouTube'a. Zapraszam, będę to prezentował na Apple Watchu S E, koperta czterdziestomilimetrowa, system operacyjny Watch O S dziewięć kropka jeden. Więc zaczynajmy. Po wejściu w aplikację mamy stronę pierwszą z sugestiami, które nam podpowiada aplikacja i które możemy wykorzystać w oglądaniu filmów, ale ja przechodzę sobie na stronę drugą. Aplikacja ma cztery strony, które umożliwiają nam wszystko. Jest pierwsza strona z wynikami, druga strona z sugestiami oraz z wyszukiwaniem, trzecia to jest nasza biblioteka, którą utworzyliśmy w aplikacji, a czwarta to jest nasze subskrypcje. Będziemy dzisiaj interesować się tylko i wyłącznie drugą stroną, bo pozostałych stron to ja nie znam w aplikacji. Dopiero aplikację testuję kilka dni i muszę wam powiedzieć, że naprawdę fajnie się nią obsługuje. Więc zaczynamy opowieść o aplikacji. Odblokowuję zegarek.
Kosmani Karolek I Z L with stroke Y. Jack is Truck. Zbigniew Stanoga Polska.
Aplikacja jest cała zangielszczona, więc e, angielska synteza jest bardzo mocno przyspieszona, więc będę wam tłumaczył. Tu są wszystkie moje sugestie, które kiedyś wyszukiwałem.
Kosmani Karol. Eco Reset. Search. Search. Ellipsis. Search. Ellipsis.
Search. Nagłówek.
Mamy okienko Search
Search. Search.
Pole tekstowe.
Search. Search.
i w to pole tekstowe wchodzimy i na przykład wpisujemy sobie
Pole tekstowe. Stuknij dwukrotnie, aby edytować. Przeciągnij w górę lub w dół.
Search.
Pole tekstowe. Stuknij dwukrotnie, aby edytować. Przeciągnij w górę lub w dół, aby wybrać własną czynność, a następnie stuknij dwukrotnie.
Lost Sky Dreams N C S Release.
Zatrzymujemy standardowym stuknięciem dwoma palcami w ekran.
Anuluj. Pole tekstowe. Edycja. Lost Sky Dreams and Serious. Tryb zna. A, gotowe. Przycisk.
Gotowe.
Lost Sky Dreams and Serious. Button.
Przycisk wróć.
Aplikacja nam synchronizuje się z serwerem.
Przycisk wróć. Przycisk wróć.
Wyjmę telefon dla ułatwienia aplikacji połączenia.
An error has occurred. Syncing. Button. Syncing. Button. Syncing.
Syncing, bo nam nie wyszło.
Przycisk wróć. Przycisk R.
Error, coś nam nie wychodzi. Za chwilę to zobaczę, co się dzieje. Już wiem, co było wadą. Niestety była słaba sieć Wi-Fi. Musiałem inną wybrać. Zablokował mi się zegarek.
An error has occurred. Syncing. Button.
Klikamy Syncing, czyli synchronizacja.
R. Przycisk R.
I znowu error. Kurde, ja nie wierzę. Wracam do was za chwilę. Użyłem sieci Wi-Fi w moim telefonie, także już do was wracam.
No copyright sounds. Lost Sky Dreams featuring Sarah Skinner.
I mamy, mamy tutaj już wyniki.
N C S.
Wchodzimy w pierwszy z brzegu, ponieważ to jest Lost Sky Dreams N C S Release. Wchodzimy w to.
Przycisk wróć. Przycisk. Przycisk wróć. Przycisk wróć.
Czekamy, aż się nam zsynchronizuje z serwerem.
Przycisk. Przycisk wróć.
Play now. Play now. Button. Two arrows in a circle. Button. Play now. Play now. Button. Two arrow. An error has occurred.
Error. Przycisk wróć. E.
Two arrow. Play now. Button.
Znowu error.
Play now.
trzy, trzydzieści pięć. Wideo. Gotowe. cztery minuty. Odtwarzaj.
I mamy odtwarzaj.
Pauza.
Aplik- z aplikacji YouTube odtworzyliśmy na zegarku Apple Watch bez słuchawek piosenkę, która nie ma praw autorskich.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left.
Aplikacja ściągnięta z App Store przez iPhone'a, yy, tylko jest i wyłącznie na Apple Watch, także możecie brać swoje iPhony w dłoń i instalować aplikację na swoje zegarki. Także polecam serdecznie, aplikacja w stu procentach działa. To wszystko na dzisiaj, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam ja, Dominik Borkuszewski, i widzimy się w kolejnym podcaście, który przedstawi głośnik bezprzewodowy Tronsmart Force Max. Buziaczki, do widzenia.